Trenerze, coachu, ile książek i e-booków masz na półce, których nigdy nie użyłeś? To nie jest jeden z nich. Trzymam w ręku manuskrypt e-booka zawierającego ponad 60 prostych, sprawdzonych ćwiczeń rozwojowych do pracy 1 na 1 i z grupą. To nie jest typowy zbiór scenariuszy warsztatowych. To nie jest kolejny podręcznik z teorią. To zestaw gotowych do użycia ćwiczeń, które możesz zastosować od razu, bez dodatkowego przygotowania, bez specjalnych narzędzi, bez stresu. Każde ćwiczenie zostało przetestowane w realnej pracy z ludźmi. Działa w indywidualnych sesjach, w grupach, w zespołach. Wszystkie łączy jedno. Koncentrują się na motywacji wewnętrznej i na tym, co naprawdę napędza ludzi. Bazują na wiedzy o potrzebach, na driverach, na naszych wewnętrznych siłach, które wpływają na to, jak myślimy, czujemy, komunikujemy się i podejmujemy decyzje. Bez lania wody, tylko praktyka. To jest narzędzie do pracy, nie do czytania. Jeśli chcesz e-booka, które faktycznie wyciągasz podczas sesji albo warsztatu, z którego drukujesz materiały dla swoich klientów, zamów w przedpremierowej cenie. Premiera już w lutym.